Dobry wieczór, jesteśmy na gali Elite Fighters. Jest ze mną Paweł Szulc, wygrany zawodnik. Powiedz mi, jakie emocje ci towarzyszą już na początku?
Aktualnie bardzo dobre, przed walką na początku było luźno, przy wchodzeniu w oktagonie już lekki stres, ale po chwili zeszło i było dobrze.
Powiedz mi, w której rundzie zestresowałeś się? Czy w ogóle był taki moment, czy go nie było?
Najbardziej w pierwszej, później było już dużo luźniej. Aczkolwiek no ten stres dał to, że jednak to totalnie nie poszło tak, jak miało iść z planem.
Kuba cię wymęczył, czy nie?
Czy ogólnie się zmęczyłem, no kondycyjnie nie było rewelacji, ale dałem radę. Widziałem, że Kuba tam sobie no poradził z tą kondycją gorzej, ale no dziękuję jak najbardziej za walkę. Wiem, że Kuba też teraz pojechał do szpitala, więc to jemu jak najbardziej zdrowia życzę. No i niech tam kuruje i mam nadzieję, że widzimy się jeszcze na afterze.
Powiedz mi, masz jeszcze z nim jakiś konflikt? Planujesz jakieś walki, na przykład rewanż, czy kompletnie, kompletnie już nie chcesz z nim, tylko chcesz szukać dalej kogoś innego, nowego?
Na kolejną galę myślę, że chciałem kogoś nowego. Jeżeli chodzi o Kubę, w tym momencie ode mnie tutaj nie ma żadnej jakby spiny, żadnego konfliktu. Aczkolwiek rewanż toczyłem tutaj bardzo chętnie, może tym razem, nie wiem, inna formuła, żeby było jakby też tak ciekawiej, żeby to urozmaicić, może boks następnym razem. No zależy, czy tutaj właśnie Elite Fighters będzie zainteresowane, jeżeli tak, ja jestem otwarty.
Powiedz mi prywatnie, chcecie się teraz, nie wiem, zakumplować, czy zostajecie w relacjach takich jak teraz?
Powiem tak, no aktualnie czekam, że tutaj wróci i chcę się z, razem z nim najebać. A co dalej? Nie, no, no ja myślę, że w pozytywnych raczej tutaj no nie widzę jakby podłoża, żeby miało być coś nie tak. Ewentualnie jeszcze porozmawiać, wyjaśnić sobie jakieś tam rzeczy, które, gdzie tam były jakieś niedomówienia i tyle, ale już tak, pokojowo.
Byłeś pewny wygranej?
Byłem pewny, aczkolwiek wiadomo, była walka, więc wszystko się mogło zdarzyć, ale najważniejsze, że ta wygrana jest.
Jednak Kuba jest od ciebie dużo cięższy. Nie obawiałeś się właśnie tej wagi, że to może e, przeciążyć na tobie?
Powiem w ten sposób. Był cięższy, wyższy, wiedział wcześniej o walce, trenował dłużej, trenował częściej, tym samym jeszcze dodatkowo. Ale jednak co mogę powiedzieć? Niech bukmacherzy płaczą.
Powiedz mi, masz wymarzonego przeciwnika na przyszłość, czy nie? Czy nie myślisz o tym jeszcze?
Ha, ja bardzo chętnie zawalczyłbym z Kruszwilem. Ogólnie do Kruszwila nie mam nic, wiem, że też, że Kruszwil jest dużo wyżej zasięgowo, więc nie wiem, czy w ogóle byłby tym zainteresowany. A chciałbym taką walkę dlatego, że w Lombardzie, tam w serialu Lombard Życie pod zastaw grałem jakby taką podróbkę Kruszwila, dokładnie nazywałem się wtedy tam Polski Szlachcic. Więc myślę, że to by mogło być ciekawe, więc jeżeli to by się udało zorganizować, to byłbym z tego zadowolony.
E, wspominałeś mi ostatnio w wywiadzie, że chciałbyś pójść w branżę porno. Czy teraz e, te plany się zmieniły po wygranej, czy nie?
Nie, ja dalej to podtrzymuję, dalej czekam tutaj na propozycję właśnie. Więc jeżeli coś się pojawi, no to no, będziemy tutaj rozmawiać i może się uda stworzyć coś fajnego.
No to trzymam kciuki za ciebie i gratulacje wygranej w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cześć.